Ok, kon. Anko. Arko dwa. Ok, redondo. Zmiana nogi. Zmiana nogi. Ok, nawali. Pokój kontr. Ok, pojedynczy kij. Pozycja. Gotowi. Horyzontalnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pozycja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pozycja diagonalnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pozycja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pozycja dwa razy diagonal. Raz, dwa, trzy. Ok, neutralna. Pozycja. Gotowi. dwanaście uderzeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Neutralna obrona. Pozycja. Gotowi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Pozycja. Gotowi. Power steering. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Pozycja do partnera.
Pozycja mapa. Mapa. Gotowi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Pozycja. Gotowi. Krok kontra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Ok, pozycja ukłon.